Dawid, w ostatnim meczu Miedzi Legnica z Termaliką miałeś okazję wyjść na boisko, pokazać swoje umiejętności. Jak sądzisz, podobnie będzie w Brzesku?
Cieszę się z okazji wystąpienia w meczu z Termaliką, lecz to jest decyzja trenera, czy wyjdę w pierwszym składzie na Okocimski, czy będę miał okazję wejść z ławki i zobaczymy.
A jak czułeś w meczu z Termaliką, że dasz sobie radę po wyjściu na murawę, że ta pierwsza liga nie jest taka straszna?
No, ja zawsze wierzę w siebie, wierzę w swoje umiejętności. Gdy wychodzę na boisko, staram się robić to, co mi trener nakłada i, i uważam, że mogę być zadowolony z gry, lecz napastnika cechuje, cechują bramki, a, a mi się nie udało takowej zdobyć.
Ale rozumiem, że mentalnie jesteś przygotowany na to, żeby w Brzesku na boisko wyjść.
Tak, jestem. Ja jestem zawsze przygotowany na sto procent i na pewno dam z siebie sto procent i póki będę grał, póki będę walczył, to będę zawsze dawał z siebie sto procent.
Co wiecie o zespole Okocimskiego?
Dopiero analiza zespołu Okocimskiego będzie, lecz słyszałem, jak chłopacy mówili, że warto atakować bokami, bo środek mają ponoć zagęszczony, ale więcej informacji nie znam. Dopiero dowiemy się na pewno jakoś dzisiaj wieczorem lub jutro z rana.